Siemano, z tej strony Oleq A K A VuZzEy i nie ma czasu na przyciąganie, ponieważ arena już wystartowała. Liczyłem, że będę miał jakąś chwilę taką, żeby powiedzieć siema, z tej strony Oleq A K A VuZzEy. O, mam koks... Nie, to nie jest koks jabłko, chociaż może jest, ale mam też miecz, dobra. To jest, słuchajcie, nieoficjalnie wygrane, ale nie zdążyłem się z wami przywitać, więc siema, no tak nieoficjalnie w tym momencie. Jeszcze raz próba podejścia druga z tej strony Oleq A K A VuZzEy, a to jest gameplay z Minecraft Survival Games z serwera my s g kropka p l oczywiście. I... Czy coś tu jest? Nie, tam się chyba spada. Kiedyś tam... <gasps> Eye of Ender, nope, nope, just chuck testa. Dobra, nie wyszło mi. I słuchajcie, dzisiaj chciałem zacząć od takiego announcementu, że jak widzieliście, na moim kanale nie ma żadnej grafiki praktycznie. Tak samo nie mam intro. Jeżeli ktoś z was się zna na tych intrach, na grafikach, na tym wszystkim, żeby to wyglądało tak ładnie, dopieszczenie. Oczywiście layout nowy, ponieważ YouTube narzucił, to słuchajcie, jeżeli ktoś z was by chciał coś takiego dla mnie zrobić, ja będę mega wdzięczny, oczywiście o was wspomnę w następnym odcinku czegokolwiek. Yy, I słuchajcie, jeżeli ktoś to zrobi, <laughs> bo wracamy do tematu, oczywiście wszystko pod nick VuZzEy yy, i uwaga, uwaga, o, skrzynka, prawie bym przegapił. Yy, jeżeli ktoś to zrobi już, to zapraszam do wysyłania na YouTube'a, oczywiście w przypadku intra, bądź na e-mail wuzej małpa o dwa kropka p l w przypadku grafiki. I jak powiedziałem, będę super wdzięczny i na pewno o was nie zapomnę. E, no i dobra, przechodzimy do, wa do walki, do, do, do walki, do, do, do walki. Dobra, mam nadzieję, że nie przegapię więcej skrzynek. Znaczy, mam nadzieję, że żadnej nie przegapię ogólnie, ale różnie to bywa. Tam coś jest? Nie. Dobra. W taki... O! A, widzi, a, a, a widzisz, a widzieliście? A prawie bym przegapił tą skrzyneczkę, tak więc e, oczywiście lecimy. Dzisiaj w ogóle bez, bez rowerka, bez rowerka, tak bardziej pieszo bym to uznał. Um, no i mamy pełną arenę. W ogóle tej areny chciałbym, chciałbym znać którekolwiek z tych aren, bo nie grałem bardzo długo na Survival Gamesach i zmieniło się dosyć dużo. Kiedy ja ostatni raz grałem na S G? Wow, we wrześniu poprzedniego roku, więc ja mam farta do tych skrzynek, słuchajcie. Jednak, o, o, już myślałem, że jest pusta. To by mnie niezbyt pocieszało. Na szybkości oszamiemy, oszamiemy rybki. I teraz jeszcze jednego pieczonego schabika. Nie lubię schabów, wiecie? W zasadzie o wiele bardziej lubię kurczaka. Ale schabowe, no, zależy kiedy, jak jestem mega głodny. W zasadzie teraz jestem mega głodny. A ja, ja się poświęcam i nagrywam w tym momencie dla was. Oj, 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 oj. Dobra, ale w tym momencie nie skupiajmy się na tym, tylko na tym, aby wygrać tę arenę i odejść z chwałą w pewien sposób. Częściej wygrywam, jak nie nagrywam, kiedy sobie po prostu gram for fun. W zasadzie pierwszy raz zebrałem się do nagrania Survival Gamesa i tutaj również pytanie do was, co byście chcieli zobaczyć na kanale w przyszłości. Oprócz Survival Gamesa mam nadzieję, że uda mi się za niedługo zaprosić kogoś z YouTube'a, kogo znacie oczywiście, do kooperacji na tym Survival, na, na Survival Gamesie, aby oczywiście osiągnąć jakieś zwycięstwo we dwójkę. E, może... O, już myślałem, że tutaj ktoś jest, a to tylko nędzny zombiak. E, dobra.
<gasps> Straciłem wątek, straciłem wątek, ale już mamy tutaj jakąś... O, chłopaki się biją. I będzie double kill, double kill, double kill. Gdzie dwóch się bije, tam trzeci korzysta, pamiętajcie. Pierwsza zasada o nietykalności. Znaczy nie ma takiej zasady, ale improwizuję, więc wymyślam na bieżąco. Co, jakie, że jakieś skrzynki tutaj były, to prawdopodobnie są ograbione. Przydałoby się teraz wrzucić to gdzieś tutaj. Flinta by się przydała. E, to się... O, to dobra, to sobie od razu założę. Tutaj żarełko, tutaj mieczyk. No i jest w miarę bezpiecznie. Tylko szkoda, że nie mam strzału. Jakbym miał strzały, to by mi się ten łuk również przydał. Zrobiłbym z niego pożytek, uwierzcie mi. Oko mam celne. Siema, ziom. O! Iron Sword. G G W P. Ale mam... Ale jestem złoty, ale jestem złoty. Dobra, wy-, wyskoczę do niego z zapalniczką, że niby jestem taki biedny. O, jakbym to dał radę. A, a ty jesteś naprawdę taki biedny ziom. Ale za to się, a, się z ciebie sypło? To nie powiem, nie powiem, nie powiem. Widzę szansę na wygranie tej areny. Chociaż widziałem również szansę na wygranie dwóch poprzednich aren, jednakże nie zauważyłem i moja noga się osunęła i wpadłem do lawy. To nie było przyjemne. Coś tu jest? Nie. Okej, bieda, bieda w chacie. Coś tutaj jest? Też nie, też nie. Zobaczymy, ile osób pozostało. A, mało, mało, mało. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Cztery, nie umiem liczyć. Znaczy pięć ze mną, dobra, umiem liczyć, umiem liczyć, jakby co to nie było faila. Nikt nic nie widział, nikt nic nie słyszał i ciśniemy dalej. A może gdzieś, nie, te, te domki wszystkie obrabowałem. Owca padła. Stwierdzam zgon, bo umarł. A teraz biegniemy w stronę dżungli. Rozpędzeni prosto w stronę dżungli. Przypomnijcie mi, żebym nie śpiewał nigdy więcej. Okej, stan życia się zgadza, wszystko się zgadza. Łucznik. Okej, mam nadzieję, że nie będziemy musieli liczyć na końcówkę, to znaczy na deathmatch na samym końcu, bo to są naprawdę bardzo długie gry. Na pewno na jakimś drzewie będzie skrzyneczka. Jak już mówiłem, aren za bardzo nie znam. <gasps> Mam aż cztery perły kresu. Mogę, mogę naprawdę ryzykować. Mogę się wbijać w miejsca, w które inni nigdy się nie dostaną. Ale pewnie znając życie zaraz spadnę i będzie G G W P. <laughs> Wiecie, ze szczęściem różnie bywa. Raz jest, a raz go nie ma. Jak mnie zaraz piorun trzepnie, to inoros. I powoli. Slowly, slowly, slowly. Nie lubię tego miejsca, jest takie ciemne, takie mroczne. O, widzieliście, jakiego moonwalka zrobił? Moon, moonwalka, moon, moonwalka. Moonwalk zombie, jak z thrillera. <gasps> Marchewka, można będzie zasadzić. W ogóle zaraz, zróbmy analizę sprzętu. Niepotrzebne, niepotrzebne, w zasadzie nic tu jest niepotrzebne. Dobra, ale mam, mam koks E Q, mam... Jo! Złote jabłko. Przydałoby się tutaj gdzieś bliżej. A śledzika odłożymy dalej.
Taki żarcik osobowy. O! O, złoty miecz nie przyda się, ale pamiętajcie, żeby wyjmować ze skrzynek, żeby przypadkiem przeciwnik tego nie przechwycił. No i w tym przypadku podobnie. Fajnie. Mam dwie zbroje. Sre-, srebrne. <laughs> Chciałem mówić srebrne. Dwie oczywiście złote zbroje. Ach, żelazne. Ale przydałoby się reszta eku żelaznego również. Nic więcej nie mam żelaznego, nie mam. Oczywiście, a mieczyk mam, mieczyk mam. Ale mieczyk nie wystarczy. Mieczyk nie wystarczy. Znaczy, pff, dobra, mi wystarczy. Ale się obiłem. Niepotrzebnie. O, Enderman. W zasadzie mógłbym sobie go zabić, żeby wziąć kolejną perłę kresu, żeby się móc teleportować like a boss, like a boss. O, skrzyneczka. Dobra, weźmiemy samo żarcie. A spodenek już nie. <laughs> Może ktoś weźmie te spodnie, bo one będą lipne. O, przyfarciłem trochę skrzyneczek. I jest nadzieja na zwycięstwo. Ile osób jeszcze? Dwie. Dwie. Dwie, dwie, dwie. Uda się, uda się. To będzie mój double kill. For penta, go for penta. Za dużo lola, mówią wszyscy. Ja się zgadzam. Normalnie Kog'Maw. <laughs> I właśnie, Creeper jest jak Kog'Maw w lolu. Biegnie w ciebie i eksploduje. Ale teraz już trochę dramy. Trochę ciszy. Owca zakłóciła ciszę. Ten gatunek często to robi. No, czytała? Nie pamiętam, kto to był właśnie. Zapomniałem, kto czytał. Ale wy w komentarzach mi powiedzcie, kto czytał. Czytała? Shit. Teraz będę zamiast skupiać się na grze, myślał, kto to czytał. Dobra, tam jest jakaś fajna, nie wiem, co to jest w zasadzie. Jaskinia, coś w ten deseń. Wiem, to jest dojście na spawn. Liczymy na deathmatch. Trochę dramy nie zaszkodzi. O, cicho, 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 cicho. O, plecy, nic nie ma. Okej, wbiegamy. Wow! Okej. Na shifcie. Nie wiadomo, co tam jest. Ale dobra, biegnę w zasadzie. Nic nie mam do stracenia. Znaczy, mam zwycięstwo na shifcie. Albo nie. Gdzie to tak pędzi? A, no, na spawn. Szalony Johnny. Max Shadow. Wow. What the hell? They see me jumping. They asking. Okej, okay, nieważne. Nie idź w stronę słońca. Znaczy, nie. Gdy zobaczysz długi tunel, nie idź w stronę światła. O, tu nie ma światła w zasadzie. Nie lubię. Tu jest za ciemno, tu jest za strasznie, tu ja się boję, ręce mi się trzęsą. O, coś przed nami? A tu ktoś nas strzelał? Ua, ale ostrzał był. Jak w czterdziestym drugim.
Okej. O, już się powoli życie. Nasze życie. Blablabla. Nie mam staminy. Rzekł, zwał jak zwał. Głód był duży. M C Shadow. Przydałby się jakiś vote na deathmatch. Nie, nie, nie ma. Liczę, że jestem najbardziej dokokszony, jeżeli chodzi o ekwipunek. Jest taka szansa. Jakbym znalazł lawę, to bym chociaż wyrzucił ten zbytny, zby, zbyteczny mi syf, jaki się zgromadził w moim ekwipunku. A czemu by nie? Dobra, teraz będę rozpędzony prosto w stronę słońca. O, i skrzynka, o. Niepotrzebne, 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 wezmę kurczaka. No, stąd i tak nie mam jak nic wziąć. Ciekawe, czy jak wejdę tutaj, to mnie piźnie piorun. Znając moje szczęście, tak! I dalej zostaje zagadką, kto zwycięży. Kto wygra to spotkanie? Szalony Johnny, M C Shadow czy VuZzEy? VuZzEy podbiega do kolejnej skrzynki. Czyżby kolejne dwie perły kresu? Kolejne śledziki. I brak żelaznego ekwipunku. A wbiegnę sobie tutaj, co se nie wbiegnę, jak se wbiegnę. Hech. A to se wbiegnę też tam. Zawsze pod jedynką muszą być perły, nie wiadomo co się stanie, nie wiadomo co się wydarzy. Czy będzie to życie dla gospodarzy? Hop, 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 hop. Coś tu jest? Nic. Tam na pewno będzie. W zasadzie nie wiem, po co wbiegam na tą górę. Czuję się jak taka mucha, która leci do żarówki za wszelką cenę, tylko po to, żeby spłonąć, ale... Ale tam jest mrocznie. Fajnie to wygląda w zasadzie. Dobra, nie ma opcji dalania. Hop! Trafiłem? Okej, trafiłem. <laughs> Wygląda na to, że trafiłem. Taki był zamysł, dobra. Ciekawe, co jest na samej górze. Pewnie wypieprznie piorun, na pewno. Znaczy, może nie na pewno, no ale jest dosyć duże prawdopodobieństwo wyliczone z um, twierdzeń. Śnieg. Bo śnieg. Śnie, ale śnieg nie jest żółty. Wow! Można robić kamikadze. Dobra, tam jest skrzynka. To jest chyba skrzynka taka dla cheaterów. Dla tych, którzy mają oczy enderów. Nie, perły kresu. Perły kresu. Eye of Ender to... Nie. Nie. Dobra, dostanę się tam. Pewnie będzie ograbiona.
O! Jego to wolę zabić najpierw. Bo on może, jakby mnie zepchnął. To o, strzały, strzały, strzały. Nie ma strzał? Nie ma, nie. <gasps> Mam strzały. To sobie zrobimy tak. O. Nice. O, o, o! Bijemy się, bijemy się, bijemy się, ziom. Bijemy się. Shit, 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 ja się przed chwilą biłem z tym. VuZzEy wygrał Igrzyska Śmierci na arenie numer trzy. No i taki był zamysł ogólnie. Teraz sobie polatamy, żeby było, że tak o, ze strzałą w głowie. I get arrow to the head. Tak więc dziękuję wam za oglądanie. Jeżeli cieszycie się ze zwycięstwa wraz ze mną, to nie zapomnijcie o zlajkowaniu tego filmu. Bounce, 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 bounce. See ya!